Good luck, have fun.
A nie Halloween?
A?
Nie, grubas.
No cóż.
No.
A, a, dobra, nie jednak. No padły dwie osoby, jedna jest na kamerach.
Trzy osoby, bo jeszcze ci to... A nie, ci to ci
Nie, to właśnie ci to został ten.
Sekunda, Kryhaaak.
Mm.
Ty wiesz, co się stało?
Co?
Mogę, mogę ci przerwać, czy masz jeszcze jakiś wątek?
Mów, mów, mów.
Mogę? Dobra, sprawa jest taka. Co się stało z tobą i Westina w labie?
No, tepnęliśmy się.
Tepnęliście się.
No.
Na pewno. Bo ona, te, ona teraz nie żyje.
Nie wiem, no
Ona teraz nie żyje.
No tak, no, ale ja nie wiem, a nie wiem gdzie on. Czekaj.
To nie gra.
Jeśli ktoś wie, ile ona ma, może mieć sekund, to może sobie przypomnę, kto był, bo ja skończyłem w tym, w... Czekaj, w opisie chyba skończyłem.
A gdzie ciało? Mogę wiedzieć?
No, te co zgłosiłem jest security, więc Westina musiała paść gdzieś w ofisie.
Wiktor.
Wiktor, tak, tak, tak.
Znaczy Wiktor, e, Wiktor na kamerach umarł, z tego wynika.
No tak, tak.
ja Ogólnie,
Dobra, dobra.
A Westina w ofisie gdzieś musiała być.
Ja bym mógł oczyścić Rozę i Kryhaaka, bo, bo jeżeli to jest w ofisie, to ciało, to oni wybiegali z laba.
Jak? Przecież y, Kryhaaak y, biegł y, ze mną i y, był w okolicach y, tego... Witalców.
Tak, tylko mnie tepło, wiesz? Patryk, ty wiesz może kto jeszcze z nami był w tym ofi- w tym Witalsach?
Hmm, chyba Blaze.
Jeszcze jedna osoba.
Ja?
Blaze był?
To był Blaze.
Ale
Blaze, y, co, za- co robiłeś przez y, wcześniejsze dwadzieścia sekund?
jakby widziałeś mnie w ofisie, co pro, prawda?
No, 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 no.
Widziałeś, no. No to właśnie potem dobiegłem do Prit i sobie z nią chodziłem. I potwierdzam.
E, byliśmy razem w O dwa w momencie zgłoszenia ciała.
No właśnie.
No to możecie być we dwójkę, no.
We dwójkę czym?
Impostorami.
Ja robiłem downloada przez większość czasu. Ona coś tam chyba przy drzewku majstrowała.
Ja propo... Ja proponuję skipa jeszcze. To są dwie,
To.
Ja robiłam drzewko.
dwa pierwsze fragi.
Runda.
To, co Kryhaaak ma sens, co mówi odnośnie tego, że mogło ich transportować z Westinę, ale jednak, kurczę, ona nie żyje i to jest...
Możliwe jest.
Mówisz, że nikogo nie widziałeś tam pre- wcześniej, Kryhaaak.
Nie, ja, ja byłem z Patricksem i nie wiem druga osoba. Patricksa wiem.
No myślę, czy nie było interakcji na Pestilence z tobą, ale tak szybko go nie zdobyłeś akurat, więc...
Nie, Pestilensa nie ma szans, żeby był w pierwszej rundzie.
No nie, w tej rundzie akurat jeszcze nie, tak szybko by chyba nie pozarażał. Chociaż sporo osób było.
No co najmniej w drugiej rundzie zaz- jest.
Nie.
Chociaż Kryhaaak to umie chyba być dobrym pestilensem.
No.
Nie, ale to nie w pierwszej rundzie, no. To jeszcze się pierwsza runda nie skończyła.
No nie, no nie. To w pierwszej rundzie na
Yy,
No i jest od dwoma osób, więc nie ma
pewno nie.
nie, mówię, tepło, tepło mnie z...
szans, żeby wszyscy się pozarażali.
Nie wiem nawet z kim mnie tepło, po prostu teraz już wiem, że z Westiną, bo powiedział mi Wenek. Yy, więc Westina musiało uma- umrzeć yy, na ofisie, no. A na ofisie był Blaze i teraz Blaze się trzyma z Priv, więc możliwe, że Blaze i Priv to są duo impostorzy.
Możliwe, ale nie... trzeba to mieć na uwadze.
Na
Prawda.
Dobra, miasto idzie spać.
razie nie ma żadnych dowodów.
Prawda.
Miasto idzie spać.
Przepraszam, że przerywam wam tam bardzo spokojną gierkę, ale potwierdziło się, że Blaze jest impostorem.
Tak.
Jak?
O!
Okej.
Dlaczego?
Jak?
I ja?
Co?
Kryhaaak, ale to oskarżasz tak bez powodu według mnie.
No trochę
Yy.
Daj, daj dowód jakiś.
Rolą się mu sprawdzić.
Bo ja nie
Dowód? To S S A ci mogę po grze wyśleć, wysłać.
Ale nie, bo mm, po prostu powiedz, dlaczego akurat ja.
Ciekawe.
Ja nie rozumiem.
Mi to zalatuje egzę, bo z tego co kojarzę, to ta rola jest włączona.
Znaczy, no,
Ale
Tak.
Venqu, włączyłeś egzę?
Tak.
Może to, to ta, to prawda.
Nie, ty,
Ale raczej wątpię, żeby Kryhaaak miał egzę.
y, nie, Kryhaaak nie może być egzy, bo dodatkowo przed pierwszym głosowaniem ja dostałem też głosa, więc ktoś na mnie może mieć egzy.
o.
Albo gra Jestera.
Eee, aha.
No.
No.
Czyli Kryhaaak mówi coś na Blaze'a po prostu tego.
wiem. Nie, on mówi na mnie, a nie pokazuje żadnych dowodów, jakby grał
Blaze jest na pewno.
Ale zero dowodów, nic.
Znaczy,
No
Znaczy, znaczy, ja mam, ja mam dowody, nie musicie mi wierzyć.
nic konkretnego nie mówi.
Ja bym zaufał.
Ale jeśli coś, jeśli coś, to Blaze jest i prawdopodobnie wtedy Priv też jest, bo trzymali się razem.
No.
W dwa.
To skipniemy na razie, a zobaczymy, jak będzie sytuacja. Będziemy mieli na
Ale to też sprawdzę. To też sprawdzę.
Jestem, jestem już, co się dzieje?
Dawaj na skipa.
Eee, to tak, Kryhaaak oskarża Blaze'a i na tym ogólnie się skończyła dyskusja.
Yy, uratowałem cię, Turet, bo ławczyłeś.
O.
Okej.
No miło.
Nie ma sprawy.
Ja ci wierzę, Kryhaaak.
A już, przepraszam. Eee, daj głos.
Dzięki.
Ej, a jeśli ta runda będzie na odcinku, to z góry chciałbym pozdrowić kolegę Adama z Rawicza.
No to Wiro.
Nie, no, również
Okej.
Okej.
Pozdrawiamy.
Nie.
Pozdrawia, pozdrawiamy kolegę.
To ja w tym miejscu szanownie pozdrawiam kota, który właśnie próbuje mi się dobrać do
Ej, dobra, bo teraz będziecie mi pozdrowienia strzelać.
To ja pozdrawiam
siedemdziesiąt sekund.
To na końcu.
Jeden.
Ja pozdrawiam mojego brata w
Dobra.
Oj.
psychiatryku.
Dobra.
Dobra, skipujmy.
Skipujemy to.
Albo dajcie nam Blaze'a.
Dobra.
Panie Wiro.
Ido.
No sorry.
Dobra. Miasto idzie spać.
Jezu, kot mi się do popcornu dobiera.
Oj.
Okej, mam później pytanie do Kryhaaka.
No.
Dwa.
Mamy, mam dwóch impostorów, tak jak mówiłem.
Nie powinienem tego zgłaszać, bo jest na światłach, ale
Priv i Blaze.
Nie no, na światłach możesz.
zapomniałem o tym.
Na światłach możesz.
E,
Komsy. Jednak.
E, na pewno Venqu jest clearem oraz... k- No bo ciało padło w specimenie.
Mhm.
No dobra, Wiro, ale wy tam biegliście we dwóch z Różyczką.
E, nie, Różyczka pobiegła za tobą.
Nie, ja tam nie biegłam.
Ja, jest, ja... Y,
Jak to biegła do specimena?
Nie biegłam do specimena, bo miałam tam kabelki.
Nie, nie, nie wbiegła.
Okej.
Zaczynając od tego, że ja jestem gruby, więc trochę mi zajmuje dojście.
Róża raczej clear.
Nawet trzy kroki.
Za dużo kropków.
Ale-
A możemy wywalić pewniaczków?
Ty jesteś gruba.
Ja akurat chodziłem do, cho- do choinki koło Boiler Rooma.
Ale czy ktoś siebie potwierdza nawzajem? Bo ja potwierdzam, że to nie, że tego fraga nie zrobiła Róża oraz Venqu.
No ja, ja mogę potwierdzić, że Hornets i Patrick tego nie zrobili.
Da.
Mnie akurat nikt nie clearuje, bo ja w sumie nikogo nie widziałem, a nikt mnie.
Ja byłem ten, ja byłem w O dwa.
Ja jakiś czas temu też byłam w O dwa, e, potem kampiłam się na kamerach, które są po lewej stronie admina, że tak powiem.
No, a tam jest ciało.
Hornet mnie tam widział. I potem szłam w stronę elektryka, bo kamery zgasły i myślałam, że tam ciało padło, ale nie było tam ciała.
Kryhaak, ty zrobiłeś od Office'a kółko tak jakby?
Tak.
Aha, dobra.
O każdym mamy jakieś info, tylko nie wiemy,
Bo po lewej Po lewej stronie był impostor. Mów.
nie wiemy nic o Alkosoft. Alkosoft.
Alkosoft jest prawdopodobnie trzecim. Blaze, Priv jest, y, im- są impostorami.
Dajcie, dajcie Blaze'a.
Dobrze, ale chcia, chciałabym się dowiedzieć, z jakiego powodu jestem oskarżana.
Yy, tak.
Tak samo.
Bag, bagno.
A z- A z jakiego powodu ja jestem?
No nie wiem, no co mam ci powiedzieć. No,
Jeżeli chodzi o-
No ale ty nie dajesz żadnych dowodów i oskarżasz. Jakbyś grał Jestera.
Jeżeli chodzi o...
Yy, jakby, no mów, mów.
Jeżeli- Jeżeli chodzi o tę sytuację, gdzie wtedy przy O dwa stałam w miejscu, to jak mówiłam, ta mała wiedźma ciągle mi się dobiera do popcornu i muszę ją nogą odganiać.
Dobra, dajcie na Blaze'a.
Nie. Y-
Towarzysze, Blaze zawsze jak jest, jest oskarżony, podnosi wysoko głos. To jest sto procent info.
Nie, ja zawsze podnoszę głos, nawet jak normalnie.
Ale tak czy inaczej mamy trzech impostorów, musimy kogoś wywalić. Ty jesteś najbardziej stosowany.
Jeśli chodzi- Jeśli chodzi o rundę, znaczy na Blaze'a mam w sumie dowody potwierdzone przez Patrixa.
Ale Kryhaaak, ja chcę wiedzieć jakie, weź chociaż raz powiedz jakie.
Aha.
No teraz się bro- broniłeś się z Priva, ona teraz zginęła na przykład.
Takie, że... Tak, bo ona jest impostorem.
No.
E, patrz, jest ten, e,
Mała.
Broniłem się Sprita, to, że zginęła, to chyba nie moja
na Vitalsach.
Dobra,
wina.
Pa, nie, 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 patrz Blaze.
dajcie, dajcie mów.
E, Wytłumaczę mu. Na Vitalsach byłem ja, y, był mm, Patrix i ty. Patrix poszedł chyba pod kamień, mnie tepło z Westiną, a ty zabiłeś Westinę i sobie poszedłeś z Priv do O dwa. Tak wyglądała twoja runda.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. I za potwierdzenie teraz wylecisz i zobaczysz, że jesteś impostorem.
Kryhaaak. Ale, wy, ale ty nie rozumiesz, że ja nie jestem normalny ci
Dobra, to
Ale...
tłumaczę.
sprawdzimy to.
Dawaj to do lawy.
Ale no... Jakby już za późno.
Paruski.
A.
Bo jesteś.
Dobra, no to idzie spać.
Nie dałeś żadnych dowodów, tak szczerze, ale dobra, jestem.
No i zabiłeś Westinę.
Nie.
Oj, oj.
Em,
No i dobra, no.
no, dobra, no.
Yy, tylko, że kto zabił? A, dobra, nieważne. Bo na pewno był y, Alkosoft.
No, Alkosoft był na pewno, to wiedzieliśmy. Ale teraz o co chodzi, bo jakby mam totalnego laga.
No jeśli Venqu, ty... Znaczy... Ja nie będę mówił. Zagłosuj na Viro.
Czemu? Ale w ogóle jak padły cztery kile?
Czy... No właśnie też nie wiem totalnie. Kurde.
Bo Alkosoft zabił dwa, Alkosofta zabili i teraz poleciał kill też.
No ale czemu ja?
Tylko ty zostałeś.
Jesteś pewien, Kryhaaak, że to jest on?
A ty? A ty?
A. Ja? No, jak zagłosujesz, to ci powiem. A jak, jak nie, to ci nie powiem.
A, co tu się mogło stać? Ja tak myślę teraz. Super.
Możesz... Nie, to Viro zagłosuj na mnie, ja powiem dla Wenka, o co chodzi.
Mam giga laga.
No dobra.
O, no i dobra, i teraz wiem, że nikt we mnie nie strzeli. Yy, jestem Stinky Cheese i Wenka mam sprawdzonego, więc jakby zostaje tylko Viro.
Czym jesteś?
Stinky Cheese. Ser.
To znaczy? Aha. Kurde, no ciekawe, czy mnie teraz nie bejtujesz.
Ale...
Wyrzuciłem dwóch impostorów.
Dobra. Tak, wyrzuciłeś impostorów, ale...
Chciał, chciał, chciałbym przypomnieć.
Ale czym był Alkosoft? Bo on, może on był impostorem i tego nie wiem.
A może on jest neutralem jakimś?
Alkosoft był impostorem. Tak. Nie, nie, nie.
Halo, neutral.
Alkosoft był prawdopodobnie bomberem. Viro zabił Alkosofta. I tyle.
Sorry, ale ty możesz być albo traitorem, albo w ogóle neutralem, a to, że jesteś Seerem i w wcześniejszych rundach kogoś jakby wygłosowałeś, nie zwalnia cię z tego, że teraz mogłeś być impostorem.
Pra-
Nie no, Kryhaaak robi trzysta I Q z tym zagłosowaniem, więc dlatego mu chyba zaufam po prostu.
Sprawdziłem. Sprawdziłem. Sprawdziłem Priv, sprawdziłem Blaze'a.
No ale gdybym ja nie robił trzysta I Q, to bym nie zagłosował.
What?
Nienawidzę takich wyborów u was.
Nie, jakbyś robił trzysta I Q, to właśnie byś zagłosował i teraz mogłeś...
No nie, bo to by nie miało sensu, gdybym mógł strzelać, to logiczne, żebym nie zagłosował.
A może nie, nie możesz, dlatego zagłosowałeś. Po prostu bałem się tego strzelania, ale jak zagłosowałeś, to pewnie nie ma strzelania. Widzisz.
A czemu Venqu jest clearowany w ogóle?
Bo jest zielony. Tak jak utwór zielony.
<laughs>
Tak jak utwór zielony?
Tak.
Dobra, nie przedłużajmy, strzelam. No trudno, najwyżej. Kryhaaak zbyt legitnie to opowiedział. Zaufam Kryhaakowi.
No i wygraliśmy.
No wygraliście, no.
Venqu, czy ty miałeś na mnie Guardiana?
Tak.
A ja dałem ci tarczę.
No kurde!
Da!
Myślałem, że może to będzie jeszcze, może jakoś to jeszcze wyjdzie.
Brawo.
Nice.
No i będzie chyba odcinek.